Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak zaplanować lekcję, która będzie się wyświetlała co tydzień o tej samej porze, a dodatkowo będzie miała uprawnienia, że tylko nauczyciel może prezentować. Innymi słowy, uczniowie nie mogą się wzajemnie wyciszać i wyrzucać z lekcji. W jaki sposób to robimy? Wchodzimy sobie w Teamsie w kalendarz i tworzymy sobie nowe spotkanie. Spotkanie nazwijmy sobie lekcja. Zaplanujemy, że będzie się, żeby dobrze było widać w tym momencie, kiedy to tworzę na kalendarzu codziennie, żeby ta lekcja odbywała się o godzinie dwudziestej trzydzieści. Trwała czterdzieści pięć minut, czyli do dwudziestej pierwszej piętnaście. Chcemy, żeby ta lekcja powtarzała się regularnie co tydzień. W jaki sposób to zrobimy? Klikamy tutaj, powtarzaj się co tydzień, jako zaplanowanie serii. Kolejna rzecz, którą musimy zaplanować, to w której klasie będzie ta lekcja zaplanowana na tą godzinę, na ten dzień tygodnia. Ja przykładowo wybieram sobie klasę drugą R. Zamieszczam to spotkanie na kanale ogólnym. W tym momencie tworzę na razie lekcję, która odbywa się co środę o dwudziestej trzydzieści dla klasy drugiej R. Klikam wyślij i tworzy nam się spotkanie. To spotkanie musi być zapisane, a następnie wejdę w niego po raz drugi, aby ustawić uprawnienia, że uczniowie nie mogą wzajemnie się wyciszać. Więc na razie klikam wyślij. Widzimy, że spotkanie tutaj się ładuje w kalendarzu. Chwilkę to potrwa, zanim program to przetrawi. Najczęściej w międzyczasie trzeba gdzieś przejść i z powrotem wrócić do kalendarza. Jeszcze chwilkę. O, już mamy. Rzeczywiście jest to spotkanie w tym momencie tak zaplanowane, że odbywa się w tym czasie. Nie jest to jednak istotne. Chcę zmienić uprawnienia tego spotkania, tak żeby uczniowie nie mogli się wzajemnie wyciszać. Co robię? Klikam prawym przyciskiem, naciskam edytuj serię. Edytuj serię. Wtedy wszystkie te wystąpienia, które tutaj zaplanowano, zaplanowano będą miały te same uprawnienia. I co ważne, klikam opcję spotkania.
Przekieruję mnie na stronę przeglądarki, również na Teamsa, gdzie powinnam być zalogowana tym samym loginem i hasłem, co Teams, który jest na aplikacji komputerowej. I co muszę zrobić? Tylko tą opcję zmienić z wszyscy na tylko ja. To już mi daje uprawnienie, że uczestnicy nie będą się mogli wyrzucać i wzajemnie wyciszać. Jest tu jeszcze jedna opcja. Zezwalaj uczestnikom na wyłączenie wyciszania. Tej opcji nie zaznaczam nigdy, dlatego że aby uczeń mógł coś powiedzieć, to wtedy ja muszę ewidentnie na niego kliknąć po podniesieniu przez niego ręki i go odciszyć. No, w trakcie prowadzenia lekcji dynamicznie, kiedy prosimy osoby o zgłoszenie się, a przykładowo jeszcze dodatkowo mamy włączoną tablicę interaktywną do pisania, ciągłe przenoszenie się między okienkami jest dosyć niewygodne, więc zezwalam, że sam uczestnik siebie samego rzeczywiście może odciszyć, ale już innego uczestnika, innego ucznia nie. Więc zostawiam tylko tą opcję, żeby uczestnicy czy uczniowie nie mogli wzajemnie siebie wyciszać i nie mogli wyrzucać się wzajemnie z lekcji. Klikam zapisz. Gotowe. Mogę zamknąć przeglądarkę. Od tego momentu każde spotkanie zaplanowane w środę o dwudziestej trzydzieści będzie spotkaniem, które będzie miało uprawnienia, że uczestnicy nie mogą wzajemnie się wyciszać i wyrzucać. Klikam zamknij. Sprawdzę na spotkaniu, czy faktycznie tak się dzieje. Klikam dołącz na spotkanie. Nikogo tutaj w tym oczywiście, momencie oczywiście nie ma, ale jeżeli dodatkowo faktycznie wejdę w opcję spotkania, to widzimy, że ta opcja, która zapisała się w przeglądarce, dalej tutaj obowiązuje. Czyli kto może prezentować? Tylko ja. To też jest miejsce, z którego w każdym momencie ewentualnie mogę te uprawnienia zmienić. Zostawiam tak jak jest, więc klikam zapisz. Spotkanie mogę opuścić. To jeszcze powiem z ważnych rzeczy. W tym momencie mamy zaplanowaną serię spotkań, tak? Czyli w przyszłym tygodniu o tej porze to spotkanie również będzie. I znowu w kolejnym tygodniu też to spotkanie się odbędzie. Co na przykład jeśli wiem, że dziesiątego marca mojej lekcji nie będzie, ze względu na to, że ja jestem na zwolnieniu lub na przykład lekcje po prostu są odwołane z powodu jakiegoś wydarzenia lub zmienił się harmonogram na ten konkretny dzień. W każdym momencie mogę spotkanie usunąć, jedną lub całą serię. Klikamy po prostu anuluj i w zależności od tego, czy chcemy usunąć lekcję jednorazowo tylko z tego tygodnia, przykładowo ze względu na zwolnienie, to klikam anuluj wystąpienie. Wtedy zobaczmy, tego spotkania na dziesiątego marca nie będzie, ale przy kolejnym tygodniu i w tygodniu wcześniejszym będzie.
Natomiast jeżeli chcę usunąć całą serię, bo na przykład zmienił się plan lekcji i chcę od nowa zaplanować sobie kalendarz i yy, na kalendarz tygodniowy, to klikamy po prostu anuluj całą serię. I od tego momentu kalendarz w tym dniu, czyli środa o dwudziestej trzydzieści jest czysty, nie ma już tych spotkań. Dziękuję.